Tu, tu, tu. Rozstawiam sobie tory. Kolejka będzie. Super, super, super tory. Kurde, zabrakło mi. Też miałeś takie sytuacje? Teraz pokażę Ci sposób na kopiowanie torów, żebyś nie miał nigdy takich sytuacji. Zaczynajmy. Potrzebujecie tłoku. Stawiacie krzyżyk ze slime'ów. Pamiętajcie, trzeba położyć martwy kolarz torolowca runkowanego. Na środku się stawia jakikolwiek tory, się robi zegarek. Albo się dźwiga. Kiedy mam ten tu, jest nieskończoność torów. Nieskończoność torów. No i już po chwili macie strasznie dużo torów. Pamiętajcie, działa na wszystkie wersje, nie potrzebujecie żadnych rzeczy. Wystarczy tylko to. Dziękuję za oglądanie. Cześć!